Hej kochani, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj mam dla Was ulubieńców lutego. I tak, dzisiaj jest ostatni dzień lutego. Znając życie, jeżeli chodzi o moje, o moje tempo montowania, to pewnie ten film zobaczycie trochę później, ale mówię Wam o tym dlatego, że dzisiaj jest właśnie ostatni dzień lutego i powiem Wam, że jest piękne słońce, mam wszystkie okna, no oprócz tutaj, żeby nie było hałasu, mam po tamtej stronie mieszkania wszystkie okna otwarte, bo jest przepięknie ciepło, ptaszki śpiewają i normalnie wiosna idzie, aż po prostu mnie, aż się czuję mega uradowana. Mam nadzieję, że to się nie zmieni i że nie będzie tak jak to chyba dwa lata temu, czy kiedy to było, że takie śnież... Nie, to dawniej było, z trzy cztery lata temu, jak na Wielkanoc e, padał śnieg. Chociaż w tym roku jest późno Wielkanoc, więc powinno być ciepło. Ja pamiętam kiedyś w liceum była taka Wielkanoc, że ona chyba wypadała jakoś tydzień przed majówką. I było w ogóle, był taki mega upał, było trzydzieści stopni, strasznie fajnie było. No dobra, to jak już sobie pogadaliśmy o pogodzie, <laughs> szusz pogodynka Wam tu opowiedziała o warunkach pogodowych, to przejdźmy do tych ulubieńców. I ich w tym miesiącu nie będzie dużo, ale to będą takie moje po prostu mm, produkty, które ja uwielbiam i naprawdę używałam no praktycznie, praktycznie codziennie w tym miesiącu. I od czego by tu zacząć? Może zaczniemy od pielęgnacji. I ten miesiąc dla mnie to był w ogóle miesiąc pielęgnacji, maseczkowania. Bo raz, że y, robiłam sobie takie dogłębne złuszczanie, a potem jak ta skóra jest taka nowa, świeża, no to dobrze ją fajnie potraktować taką dobrą, bogatą, mocną y, pielęgnacją, częstą. Y, więc to był taki miesiąc właśnie mocnej pielęgnacji. No i też miesiąc maseczkowania. I bardzo dużo zużyła. Ach, no i też kolejna rzecz jest taka, że będziemy się przeprowadzać, więc po prostu chciałam wszystkie jakieś pootwierane rzeczy pokończyć, żeby się z tym nie przeprowadzać, wszelkiego rodzaju sera, maseczki, mm, po prostu takie rzeczy, takie, taką pielęgnację specjalną, której nie używa się codziennie, ale miałam gdzieś tam pootwieraną i miałam y, niewielką ilość. Chciałam to wszystko już y, pokończyć, żeby się z tym nie przeprowadzać. Też tutaj leży wielka torba denka i zaraz będę nagrywać drugi film, to będzie denko, więc spodziewajcie się, pojawi się po tym filmie. Takie duże właśnie denko yy, z, i tam będzie dużo pielęgnacji i takiej skończonej, i takiej nieudanej, i takiej przeterminowanej, ale do rzeczy, więc zużyłam e, bardzo dużo takich kosmetyków i maseczkowałam się praktycznie, nawet w tych vlogach z nart mogliście widzieć, może nie codziennie, ale na pewno co drugi dzień. Ale jak sobie myślę o tych mas- maseczkach takich w płachcie, czy koreańskich, czy innych marek, to powiem Wam, że jakoś tak nie przychodzi mi nic na myśl takiego wyjątkowego. Dla mnie te maseczki są wszystkie mniej więcej w, tak w jednej linii i czasami zdarza się, że niektóre są takie drażniące i nie mogę ich używać, bo nie nadają się do wrażliwej skóry. A tak poza tym to jest taki konstans, więc nie pokażę Wam żadnej konkretnej, bo jakoś nie umiem w natłoku, tych, tych maseczek jest po prostu mnóstwo. Mówię o tych koreańskich maseczkach w płachcie, ale one mi się wszystkie wydają podobne do siebie. Nie wiem, czy macie podobne odczucia. Jedna jest lepsza, jedna gorsza, ale jakoś tak, wiecie, ja mogę po prostu randomowo wyciągnąć z pudełka którąkolwiek, nałożyć na twarz i ja widzę efekt, widzę, że ta buzia jest taka bardziej nawilżona, bardziej wypoczęta, ale żeby one jakieś, któraś z nich była jakoś dużo lepsza niż inne, to nie. I bardzo często mm, oczyszczałam twarz, tonizowałam wieczorem, nakładałam tą maseczkę, siedziałam z nią tyle, ile tam było napisane na opakowaniu i potem jak ona się wchłonę, wchłonęła, to jeszcze nakładałam na nią na przykład kolejną pielęgnację, bo to dla mnie było trochę za mało. Ale dobra, dobra, słuchajcie, ja to się zawsze rozgadam. Coś, co będzie pierwszym ulubieńcem i jest fenomenalny, to jest GLAMGLOW DREAMDUO. I to jest podwójna maseczka, pierwsza chyba nie było takiej jeszcze maseczki GLAMGLOW, która ma dwa kroki. Mamy krok pierwszy, to jest serum, nakładamy na twarz i to jest to białe, perłowe, bo musicie o tym wiedzieć, to jest ważne, bo tutaj jest taki ząbek i taki zaczep, ale można też to inaczej tutaj sobie tak zamknąć. Oczywiście ja tak zrobiłam i potem nie wiedziałam, które jest które, ale to jest z tyłu opakowanie też opisane, ale gdyby was taki słonizm ogarnął jak mnie, na wszelki wypadek mówię, więc pierwszy krok to jest ta perłowa maź i nakładamy ją, no jak to serum na twarz. Czekamy, aż się wchłonie. Tutaj producent mówi, że trzydzieści sekund, ja czekam odrobinę dłużej, żeby na pewno wszystko się dobrze wchłonęło i potem nakładamy y, ten szary kolor. I słuchajcie, ja do tej pory, ja za każdym razem jak je używam, to zastanawiam się, czym to pachnie i nie umiem stwierdzić, czym wam to pachnie. To pachnie jakimś ciastem, takim super fajnym ciastem, ale to nie pachnie tak infantylnie ani irytująco, tylko no po prostu za każdym razem się wąchuję w ten zapach i nie wiem, czym mi to pachnie. Na pewno pachnie bardzo ładnie i bardzo przyjemnie. I to jest taka maska, jeżeli wiecie, że wyglądacie źle. Jeżeli na przykład jesteście chore, źle się czujecie, boli was głowa, macie kaca, a następnego dnia rano y, chcecie wyglądać ładnie, to nałóżcie tą maskę. Ona jest fenomenalna. Ta buzia po prostu jest taka napięta i wypoczęta. Jeżeli chodzi o nawilżenie, to dla mnie nie do końca, bo to jest taka maska, którą się zostawia na całą noc. I ja bardzo często robiłam tak, że nakładam całą pielęgnację idąc po prostu spać, nakładam tą maskę, potem oglądaliśmy sobie jakiś film, serial, mijała godzina, dwie, trzy I jak ona się wchłonęła, bo ona się ładnie wchłania, to jeszcze sobie na, na to nakładamy jakiś na przykład bogaty krem nawilżający, albo i nie, w zależności od potrzeb mojej skóry, bo ona raz, raz jest taka przesuszona, raz nie. Jeżeli była właśnie taka bardziej przesuszona, to wtedy dokładałam ten krem, jeżeli nie, to nie. I po prostu po tym skóra no, wygląda, jakby była wypoczęta. Po prostu ładnie wygląda. To jest ładna, świeża skóra z ujednoliconym kolorytem, ładnie napięta, no taka wypoczęta, tak jakbyście, nie wiem, wróciły z wakacji po prostu i miały taką ładną, byście były wyspane, wypoczęte, miały ładną skórę, to tak po tym naprawdę wygląda i ja po prostu uwielbiam ten produkt. I tak wiecie co, no już zużyłam jej, myślę, że trochę więcej niż połowę, no i tak już yy, szkoda mi jej, ale używam cały czas, bo po prostu no jest rewelacyjna. Jest rewelacyjna i, i jak na przykład gdzieś yy, byliśmy teraz na, na wyjeździe, to jej używałam po prostu codziennie jako kremu na noc, żeby codziennie wstawać i ładnie wyglądać. Tak, więc bardzo mocno Wam polecam. Wszystkie linki i opisy będziecie mieć pod spodem. Jeżeli chodzi o makijaż, to Tomek ostatnio <laughs> nagrał um, film o tym, jak komentuję mój makijaż i wiecie, że ja wiele w makijażu nie zmieniam, że mam takie swoje ukochane kosmetyki, których używam non-stop i tu Wam e, podlinkuję ten film i tam jest cała lista wszystkich kosmetyków, e, które też dzisiaj mam na sobie i których używam non-stop i tutaj wiele się nie zmieniło. Jeżeli chodzi o usta, oj, coś ten błyszczyk biedny, nosiłam go chyba w kożuchu, w kieszeni i przyklejały mu się włosy, no nieważne. Jeżeli chodzi o usty, to usty, usta, to produkt, którego używałam najczęściej w tym miesiącu, to jest Too Faced Seet Peach Creamy Peach Oil Lip Gloss. Strasznie długa i trudna nazwa. No ale to są po prostu te, to są niby olejki do ust, no ale to jest po prostu błyszczyk do ust z serii brzoskwiniowej. Pięknie pachnie. Pięknie też smakuje, bo on też taki delikatnie ma smak. No wiecie, to jest taka chemiczna brzoskwinia, ale jakaś taka guma do żucia, ale mimo wszystko jest to bardzo przyjemne. Się przeglądam, mam lusterko. E, można je nakładać bez żadnego, wiecie, tam bez konturówek, bez jakiegoś och, ach e, i, i mocnego zajmowania się tym, po prostu wystarczy tak usta przejechać. Nie są trwałe jak to błyszczyki, no nie możemy się spodziewać po błyszczyku, że to jest jakieś super trwałe, bo bardzo często dostaję pytania, czy ten błyszczyk jest trwały. No słuchajcie, bo jest taki drogi, myślałam, że taki drogi błyszczyk będzie trwalszy. No żaden błyszczyk nie będzie trwały, żeby kosztował tysiąc złotych, to po prostu błyszczyki mają e, taką, a nie inną formułę i jakieś super trwałe nie będą. Ym, ale bardzo fajnie mimo wszystko się na tych ustach utrzymuje i noszę i otworzyłam chyba trzy kolory z tej całej palety, y, którą dostałam i po prostu sięgam po... To, to jest akurat Pure Peach. Ma, miałam go tutaj e, na biurku, ale sięgam po każdy z nich e, i uwielbiam. Uwielbiam, to jest produkt miesiąca, jeżeli chodzi o usta.
No i to był zdecydowanie miesiąc zapachów. I dwa zapachy. No ten miesiąc to był Michael Kors Wonderlust. Nie wiem, czy ja go Wam nie pokazywałam w poprzednim miesiącu, chyba tak. Uwielbiam ten zapach, po prostu uwielbiam. Czysty, świeży, mm, elegancki. No ja już tyle razy Wam opowiadałam, że może nie będę nic więcej mówić, bo się zanudzicie. Ale jak będziecie w perfumerii, to koniecznie go powąchajcie i, i no jest, jest świetny, naprawdę jest świetny, uwielbiam, uwielbiam ten zapach. A drugi to jest nowość i to jest jabłuszko D K N Y Be Tempted. Też nie będę się rozgadywać, bo już Wam we vlogu o nim opowiadałam i pokazywałam kilka razy, więc mm, jak, jak dostałam, dostałam ten zapach, to go nosiłam tak z tydzień bez przerwy, non stop, bo po prostu uwielbiam, uwielbiam. Co dziwne, bo tych tradycyjnych jabłuszek tak nie do końca się z nimi lubiłam, a to jest naprawdę spoko. I teraz muszę wziąć telefon. No i ulubieńcy niekosmetyczni. Pierwszy z nich to będą właściwie trzej ulubieńcy. I to jest Wisłocka. I to jest Sztuka kochania książka, Sztuka kochania um, film. Po prostu fenomenalny. Boczarska to tak cudnie zagrała i film jest naprawdę dobrze zrobiony, też od strony takiej um, scenograficznej, od strony kostiumów, od strony osadzenia w realiach, bo to jest coś, co czasami w polskich filmach nie jest do końca dopracowane i się tak gryzie, a tu jest to naprawdę fajnie zrobione. No i wcześniej, przed tym jak poszłam na film, przeczytałam biografię. Wszystkie, yy, wszystkie dwie książki, chciałam powiedzieć trzy, dwie książki i film Wam podlinkuję pod spodem. Przeczytajcie Sztukę kochania, przeczytajcie biografię Wisłockiej i obejrzyjcie film. Koniecznie, naprawdę. I to nie tylko babki, ale faceci też powinni. I uważam, że to jest lektura obowiązkowa i pozycja obowiązkowa i każdy powinien to zobaczyć. Jestem pod wielkim wrażeniem, byłam z mamą w kinie, mojej mamie również bardzo się podobał i, i, i też książka, która została napisana tyle lat temu, a nadal jest aktualna i nadal fajnie mówi właśnie nie o seksie, o miłości, o relacjach. Tak, o seksie też, ale to jest jakaś tam część tej książki. Więc bardzo Wam polecam. Nowy sezon Girls. Po prostu jak zobaczyłam nowy sezon Girls, nie mogłam się doczekać. Um, ten serial mnie fascynuje. Jest taki z jednej strony... On jest taki brzydki, jest autentyczny, ale on jest taki do bólu autentyczny, że niektóre po prostu sceny jak oglądam, to aż, aż tak czasami po prostu, no nie to, że czuję się oburzona, ale czuję się uderzona tym, co widzę w serialu, bo jest taki, no taki mocno dosłowny.
Natomiast y, bardzo mi się podoba ten przekaz, to poczucie humoru y, i właściwie za każdym razem jak to oglądam, zastanawiam się, czy to jest, czy to jest obraz współczesnych kobiet, czy to jest obraz współczesnej młodzieży, czy może my wszyscy po prostu jesteśmy tacy zagubieni, mm, czy, czy, czy nie wiem, czy, czy to jest prawda, czy, czy czasami zastanawiam, że to jest tak dogłębnie, realistycznie pokazane, że aż to, to się wydaje nierealne. Nie wiem, jest abstrak... Z jednej strony ten serial jest dla mnie abstrakcyjny, z drugiej strony jest bardzo prawdziwy. Uwielbiam, obejrzałam trzy odcinki pierwszego sezonu i nie mogę się doczekać, aż będą następne, więc Tomek tego nie ogląda, zresztą większość facetów tego serialu nie może zdzierżyć, nie lubi, nie podoba im się, właśnie oni woleliby jednak takie Sex and the City klasyczne, a nie coś takiego. I ostatnia rzecz to jest film, który znalazłam, ja o nim nie słyszałam, pewnego wieczoru siedziałam sobie sama w domu, miałam ochotę coś obejrzeć i znalazłam go na Netflixie i to jest film pod tytułem Palmy w śniegu. E, bardzo ładnie też zrobiony, bardzo ładnie wizualnie pokazany, też ze względu na to, gdzie rzecz się dzieje. I żeby za dużo Wam nie opowiadać, to powiem tylko, że to jest film o tym, że czasami ludzie się bardzo kochają, powinni być ze sobą, ale niestety znaleźli się w nieodpowiednim miejscu i czasie i nie sprzyja im, um, nie sprzyja im sytuacja polityczna, nie sprzyja im społeczeństwo. No i to jest takie zawsze trudne do oglądania i, i też daje do myślenia i też pozwala spojrzeć na to, co my mamy w tym momencie w taki sposób, że naprawdę jest dobrze, jest dobrze, że czasami narzekamy, ale mamy naprawdę bardzo dużo, a nie zdajemy sobie z tego sprawy. Więc bardzo Wam polecam ten film i to by było wszystko, co chciałam Wam pokazać w tym miesiącu. Dzięki, że byliście ze mną. Widzimy się w następnym filmie. Trzymajcie się ciepło, buziaki.